24 godziny.
Max, co ty tu robisz? Czemu została ci tylko sama głowa?
Ukradli mi ciało.
Ile tu już jesteś?
Tydzień.
Tydzień czasu.
No i mają mi pić i jeść.
Ale jak robisz kupę i siku?
Ja potrzebuję ciebie.
Witam, vlog number 4. Teraz idziemy <laughs> znowu na plażę i mamy zamiar kupić jakieś grabki i jakieś foremki na ten zamek z piasku z moją przyjaciółką. W sumie z Zosią. No i idziemy, idziemy i kupowałyśmy teraz wodę i naszej koleżance się trafiła taka. Zaraz ją wyciągnie i wam pokażemy. Co to jest za woda? No, powiedzcie, nie?
Tego się nie da wyciągnąć.
No piękne.
Próbowałam.
Przepiękne, nie? Super. Dzisiaj mieliśmy problem z płatkami. Wszyscy chcieli jeść i zabrakło mleka i płatek, <laughs>
No, poza tym takie jedno
więc musieliśmy brać z innych stołów i mieliśmy trzy dzbanki mleka i dwie miski płatek, a te miski były takie duże. I no, i na tym się skończyło.
Smacznego.
Piękne, <laughs> no w sumie smacznego, ale może fajne.
Tam chodź. Może być, ale będzie może być zamek wulkanowy nawet. A, nie, Alusiu, ale będzie łatwiej tam. Alusiu, uwierz mi. Nie. No to buduję się sama.
Proszę pana, a trzeba zamek? Dobra, nie trzeba zamka, mówiłam. Nie trzeba.
Mamy taką. A co jest nagroda?
Wy nie macie nagrody, bo nie startujecie w tym konkursie.
Startujemy.
Nie, bo macie łopaty, to jest unfair.
Dawaj.
Co budujesz?
Zamek z piasku. Żeby to wleciało.
Ale czekaj, to uklep na razie górę.
No, trzeba uklepać górę.
Co budujesz?
Basen.
Basen.
Robimy motyw, nie mogę panu powiedzieć, zobaczy pan na końcu, bo jest pan jurorem.
Jak woda?
No trochę zimna. Zimna, ale tego, ale tutaj akurat, teraz akurat trochę ciepła. Jeszcze nie. 3, 4.
A ja cały czas mogę, bo patrz, bo ja mam laki, mam a najlepszym Pokemona mam laki. Strasznie, ja mu teraz do połowy. Co robi laki? No, może tak.
I've got that lightning inside me, son of a god. I'm like a titan that's rising, oh, just you watch. I'm stepping into fate. There is no time to waste. I've got that lightning inside me. This is how legends are made. This is how legends are made. This is how legends are made.
Ja no, w takim razie ma 9 i 10 7.
Jak ty się zachowujesz?
Kalina, co ty robisz?
A my nie będziemy tak jeść, łyżką.
Macie, połóżcie sobie to i macie jeszcze jedną łyżkę i sobie jedzcie normalnie, bo wyglądacie.
Ej, poczekaj, poczekaj, trzeba to przesunąć jakoś. Tata, ale Bury tego specjalnie też ma mało nie daje.
Co?
To 107. Czekaj. Ja biorę malinkę. Ostatnią.